Sejfy.pl. Jesteśmy bezpieczni.
Siemanko wszystkim, Hubert Miściwojewski, MMA bądź na bieżąco, razem ze mną Adrian Kurek.
Siemanko, witam.
Siema. Adrian, zawalczysz na gali Armia Fight Night Special Edition. Powiedz mi, masz aktualnie rekord, znaczy 3 zwycięstwa z rzędu. Jesteś pewien teraz, że przedłużysz je do 4?
No taki jest zamiar chyba każdego z naszego zawodników, który będzie chciał walczyć. No będę miał trudny orzech do zgryzienia, no bo Karol naprawdę jest wysokim zawodnikiem, 1,91 m mówi, że ma, no ja 1,72 m, no to no po drabinie będę musiał z Karolem się bić. No ale no zobaczymy, no ostatnią walkę też z zawodnikiem wysokim udało mi się wygrać, tam 1,86 m, tam coś takiego miał, no i dałem radę, to myślę, że może to pójdzie, ale no nie powiemy tego, że tak, nie, to jest sport i to może być różnie, przez głupią pomyłkę można naprawdę przegrać szybką walkę. No, będę robił wszystko, żeby no, nie dać się trafić dobrze w stójce, bo Karol na pewno będzie mnie w dystansie trzymał. Będziemy robić swoją robotę. Myślę, że dobrą walkę zrobimy.
No właśnie, rozmawiałem z Karolem i powiem ci szczerze, że Karol ma duży szacunek do ciebie i mówił, że będzie na pewno 3 rundy takiego młynu.
No to też stawiam, będziemy, że całe trzy rundy przewalczymy, no, żeby to jakieś widowisko było, żeby ta runda szybko się nie skończyła. No Karol naprawdę jest dobrym zawodnikiem, rekord swój ma tak naprawdę, swoje warole ma, swoje wzrost, wszystko mu będzie robiło kupę roboty. Ja będę musiał się naprawdę pogłowić, żeby z Karolem się tak naprawdę styknąć w starciu, żeby dobrą walkę zrobić. No.
Właśnie mi się wydaje, że jedyny plan na ten pojedynek to jest jakieś umiejętne skrócenie dystansu i przejście do parteru.
No właśnie, to takie nie będzie chyba proste, bo on to będzie chyba kombinował, żebym nie skrócił dystansu. Najwyżej będziemy się w stójce bić, trudno, będę musiał jakieś te ręce wysoko wyciągać. Jakoś może damy radę, no.
Pytam się o to już na tutaj konferencji prasowej, ale spytam się też teraz, słuchaj, jak wyglądają twoje treningi w tej dobie pandemii? Nie masz problemu właśnie, żeby przygotowywać się do tego pojedynku?
Co do mojego <laughs> przygotowania do wszystkich ogólnie pojedynków, to u mnie to jest taki troszeczkę problemowaty problem, bo ja ogólnie jestem trenerem, mam swój klub, posiadam, przygotowuję się do każdej walki tak naprawdę sam. Sam sobie planuję treningi, sam sobie rozplanowuję, koledzy mi pomagają z klubu, z którymi trenuję, których ja uczę, no ale tak stuprocentowego takiego trenera nie mam, żeby cały czas poświęcił trening dla mnie. Po prostu chłopaków proszę, jednego, drugiego, trzeciego i z nimi tam robotę robię. Teraz przez tą pandemię, no dobrze, że jeszcze ten klub mam swój, to można sobie pójść tam porobić swoją robotę. Nie ma żadnego problemu, że gdzieś tam jest jakiś klub zamknięty. Druga sprawa, no z przygotowaniem, no zobaczymy, mam 6-miesięcznego syna teraz, czy to wyjdzie mi, te noce nieprzespane są niektóre, no ale myślę, że zrobimy jakąś tam dobrą bitkę i ja będę chciał się przygotować na najdłuższą walkę i tyle.
Czyli syn nie daje pospać.
No znaczy nie aż tak bardzo, no ale samo to, że przebudkę zrobię, że w nocy 3 razy oczy chociaż otworzysz, to już jest, no Nie oszukujmy się, sen taki przerwany to jest kiepsko troszeczkę. No, dziewczyna wstaje do niego, tam normalnie się nim zajmuje. No ja to chciałem, próbuję się tam wyspać przed tą walką, jakoś regenerować, ale same te pobudki takie to no, będzie przeszkadzało, ale myślę, że dam radę.
Adriana, ty nie myślałeś, żeby jednak zawitać gdzieś w klubie i żeby mieć takiego head coacha nad sobą, który tak jakby przygotuje cię do pojedynku i mieć tych sparring partnerów?
No, trochę z braku czasu tak naprawdę, bo ogólnie to ja pracuję od 7 do 15. Ja na kolei pracuję od 7 do 15, klubem się zajmuję od 16 tak naprawdę do 20 i tak 5 razy w tygodniu. Weekend też się klubem tam zajmuję albo mieszkaniem, no i mam też obowiązki prywatne. Na wyjazdy to już nie wiem, czy jakiś czas w ogóle znajdę. A już mam swoje lata, już prawie 4 dychy na karku. To już z czasem ja myślę, że może jeszcze ze 2-3 walki max może zrobię i tyle i chyba dam sobie spokój, całkiem trenerką się zajmę.
Cztery dychy na karku, ale teraz będzie debiut w organizacji Armia Fight Night. Co to dla ciebie znaczy właśnie w tym wieku zadebiutować w takiej organizacji?
Znaczy nie, już się biłem na Armii Fight Night.
A to ja musiałem przegapić.
Z Williamsem się, z żołnierzem biłem, no i wygrałem tą walkę po 3 rundach. Znaczy no poddał, bo tam kontuzja była, nadgarstka, no ale czy to była kontuzja nadgarstka, czy po prostu fizycznie byłem lepiej przygotowany, to ciężko jest powiedzieć, bo powodem była niby kontuzja nadgarstka. No już jedną walkę miałem dla armii, Filip mi dał teraz dzięki bardzo, że mi dał szansę znowu zawalczyć dla tej armii i będziemy robić.
No to mój błąd w takim razie. No ale rywal, powiem ci szczerze, z takiej no jednej z takich wyższych półek.
No tak, no trzeba się chyba mierzyć z najlepszymi, żeby coś z tego wnioskować. Z klubu bardzo dobrego się wywodzi, dobrych ma trenerów, na pewno dobrych sparring partnerów. No nie wiem, ja po prostu zobaczymy. No bo ja wiem, że jestem tak naprawdę na straconej pozycji, jeżeli chodzi o trenowanie, bo takie jakie mam warunki, takie mam warunki. Ale ja myślę, że coś pokażemy, dobrą walkę i będzie dobrze, myślę.
Ale myślę, że jesteś też takim fajnym przykładem dla wszystkich osób, że da się wszystko pogodzić i da się jednak pomimo tych wszystkich tak jakby przeciwności wyjść, zawalczyć i dać dobry pojedynek.
No staram się tak, zawsze mi to kręciło, być trenerem, być zawodnikiem i tak próbuję to jakoś w kupę poskładać. Ja myślę, na tą chwilę z takim rekordem, co jestem, takie przygotowania, jakie ja robię, no na razie jest, wszystko idzie do przodu, czyli tak aż bardzo źle to nie jest. No.
Dobrze, ja dziękuję ci bardzo za rozmowę. Zdrówka, dobrych treningów i widzimy się na gali.
Okej, dzięki, hej.